Cześć kochani, witajcie, ja jestem SylwiaTestuje i zapraszam Was na kolejny 24-godzinny challenge. A oto mała podpowiedź, dzisiaj spędzam dzień z moimi ulubionymi postaciami ze świata Disneya. Na pierwszy rzut od rana idzie myszka Miki. Elegancka, przepiękna, w takiej wersji brokatowej. Maskotka, która po prostu skradła moje serce. Postaram się, aby ten dzień był wyjątkowy. Po pierwsze, jakieś fajne dodatki, jakieś fajne słodycze, może uda mi się dorwać jakieś fajne klocki Lego. Pójdziemy na zakupy, ale na sam początek zobaczcie to srebrne pudełeczko. Jest to pudełeczko z okazji 100 lat Disneya, a w środku przepiękne srebrne kolczyki z myszką Miki. No i przecież nie mogę rozpocząć tego dnia inaczej niż zakładając te kolczyki. Jest to przepiękny prezent, jaki dostałam. Myszka Miki jest srebrna i ma czarne, takie cyrkoniowe chyba uszy. No i zobaczcie, tak to się prezentuje, moim zdaniem jest przepiękne. Jest początek dnia, jest godzina dosyć wczesna rano i zrobiłam się głodna, ale jak challenge, to challenge, czyli mogę zjeść tylko i wyłącznie coś Disneya? Ale co ja mam zjeść, bo jedyne rzeczy, jakie znalazłam w lodówce, bo na razie nie chce mi się iść na zakupy, to jest mleczko czekoladowe z Goofym i to się zgadza, bo Goofy jest ze świata Disneya i jakaś taka guma, czy też żelek i tutaj mamy karsy. No dobra, jak challenge to challenge, więc testujemy, ale zostańcie ze mną do końca, bo na pewno wybiorę się jeszcze po jakieś zakupy. Co to jest? Pachnie mega dziwnie i z tego co doczytałam, to to jest jakiś wegański słodycz. No dobra, testujemy. Mega truskawkowe, mega fajne, nie jest za słodkie i mam wrażenie, jakbym jadła dżem w takim żelku. Miejmy nadzieję, że to będzie zdecydowanie lepsze i po prostu się od rana porządnie napiję. Poza tym Goofy to chyba jest przyjaciel myszki Miki, a ja kocham myszkę Miki, a to w smaku to jest po prostu przepyszne. No dobra, a teraz zabieram Was na małe zakupy. Tego jeszcze nie było. Zazwyczaj idę do Biedronki, do Lidla, do Żabki, a teraz pójdziemy do Rossmana. Widziałam gdzieś reklamę, że tam są kosmetyki z Disneya. Jestem mega, mega ciekawa, co uda mi się tam znaleźć. Może właśnie coś z myszką Miki, może coś z jakimiś księżniczkami, nie mam pojęcia. Chodźcie razem ze mną. Czapka na głowie jest, szalik jest, no i idziemy do Rossmana. Dzisiaj jest mega, ale to mega zimno, nawet trochę śnieżek jeszcze pada. Wchodzimy do środka i poczekajcie w ogóle, gdzie ja mam tego szukać? Musimy poszukać stanowisko kosmetykami Isana. No i mamy to, po prostu prawie bym to minęła. Coś tutaj jest, to są jakieś chyba płatki pod oczy, tamte były, a tu mamy kulę do kąpieli. Niestety nie ma myszki Miki, ale za to jest Daisy i jest myszka Mini. Mamy tutaj takie kulki, a drugi rodzaj to są takie w opakowaniu. No i jest moja ukochana księżniczka, to jest oczywiście Arielka. Patrzę tam do tyłu Nic innego ciekawego nie ma, a to jest chyba jakaś pianka do mycia, a to jest kula do kąpieli. Biorę i testuję. Wróciłam i mam to. Udało się, upolowałam chyba jakieś resztki rzeczy. Wydaje mi się, że ich było zdecydowanie więcej, ale zgadza się, jest Disney i pierwszy raz chyba na moim kanale przetestujemy jakieś fajne kosmetyki. Żel do mycia, czy też pianka do mycia, pianka pod prysznic, ale nie, nie wejdę pod prysznic, sobie to po prostu przetestujemy, jak to wygląda. Może będzie miała kolor jakiś fajny niebieski. A tu jest kula do kąpieli kaczka Daisy. Pachnie po prostu to obłędnie, więc biorę te dwa produkty i chodźcie razem ze mną do łazienki. To od czego zaczynamy test? Od tej pianki, czy też może od kuli? Wiecie co? Bardzo, ale to bardzo korci mi tam ta kula, ale z nią będzie trochę więcej roboty, więc na początek przetestuję sobie tę piankę. Powinnam ją wziąć pod prysznic, ale przecież tutaj nie o to chodzi. Jestem mega ciekawa, jaki będzie miała kolor, ale domyślam się, że po prostu biały, chociaż sprawdźmy. O! A, to jest taka magiczna pianka. Zobaczcie, jak troszeczkę ją wyciśniemy, to ona po chwili zaczyna rosnąć. Trzeba ją mocno potrząsnąć, ale pachnie obłędnie. No i teraz słuchajcie, o, jaka fajna. A, zobaczcie na to! Jaka fajna konsystencja. Nie no, już wiem teraz, że moja pielęgnacja pod prysznicem po prostu będzie idealna. Odkręcę sobie wodę. Muszę ją zmyć. Ej, jaka jest fajna, taka aksamitna i w ogóle jedno pryśnięcie, a tej pianki zrobiło się po prostu mnóstwo na mojej dłoni. Pianka do mycia z moją ukochaną księżniczką, czyli z małą syrenką, z Arielką. Słuchajcie, 10 na 10. To jest genialne. Nie dość, że wygląda przepięknie, jak postawię to sobie na półeczce, no to słuchajcie, ta pianka jest naprawdę sztosik. Ale teraz przechodzimy do tej drugiej rzeczy. Zobaczcie na tą Daisy, jak ona słodko wygląda. Przypominam, są to kosmetyki Isany. Jeżeli chcecie je przetestować, chcecie je mieć u siebie w domu, to koniecznie biegnijcie do Rossmana. To jest słodkie. Mamy tutaj takie urocze serduszka. Teraz problem, ja muszę to jakoś otworzyć z tej folii. Poszło szybko i sprawnie. Kula jest naprawdę dosyć sporych rozmiarów. Powinnam mieć tutaj przyszykowaną wannę, ale nie mam wanny w swojej łazience, więc wezmę sobie miskę, naleję wody. O nie, fail! Słuchajcie, dotknęłam trochę wody, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jaka piana z tego się zrobiła. O wow, no dobra, coś czuję, że to będzie magia. 3, 2, 1, zanurzamy. I co tutaj się dzieje? No dobra, buzuje. Serduszko odpadło, nie wiem, czy wy to widzieliście, ale to serduszko jest gdzieś tam na dole. Ej, czy ono też się rozpuściło? A, mam je! Zobaczcie tutaj. I ono też się rozpuszcza, trochę ściągnę tą pianę. Ale tej piany jest mnóstwo. Jak wygląda kula?
Ej, ona ma coś w... Co ona ma tutaj w środku? Poczekajcie, poczekajcie. Bo to wygląda jakoś dziwnie. Ej, nie chce mi się to rozpuścić. No dobra, z mojej kuli została mała kulka, niestety nic tam w środku nie było. Musicie przyznać, że to był mega dziwny test, ale słuchajcie, polecam Wam bardzo, ale to bardzo. Jeżeli macie wannę, jeżeli tak jak ja kochacie Disneya, no to kąpiel z taką kulą musującą Daisy czy też Mini naprawdę będzie genialna. To co, czas na kolejne atrakcje. Jest już, słuchajcie, środek dnia, a ja sobie pomyślałam, bo mówiłam Wam to na początku, że ułożę jakieś Lego z Disneya. Ale żeby nie było tak łatwo, to muszę znaleźć najtańsze Lego, jakie tylko dostanę, więc chodźcie razem ze mną do sklepu Dino. Tak, do Dino. To będzie również pierwszy raz, gdzie pójdziemy do tego sklepu. Jestem już na miejscu, a dlatego, że mamy tutaj saszetki Lego po 10 zł, a gdy kupimy dwa zestawy, to mamy je za 8 zł. Co ja znalazłam z Disneya? Słuchajcie, szukałam i szukałam, tutaj są Friendsy, Harry Potter, jest Duplo, no i jest coś z Disneya. Vaiana, Skarb Oceanu. Uwielbiam tę księżniczkę, ale żeby nie było, poszukam jeszcze czegoś. Tutaj jest kreator, mnóstwo City. Wygląda na to, że chyba tylko i wyłącznie ten jeden zestaw z Disneya mi się udało znaleźć, ale fajny jest też ten z Harry'ego Pottera, mega mi się podoba, ale to już do innego challenge'u. Znowu Friendsy. Okazuje się, że mamy tych zestawów tutaj chyba 11 albo 12 i mega, mega dużo powtórek Ninjago. No i koniec końców zostałam tylko z tym jednym zestawem, więc biorę go za 10 zł i składamy. Tadam, tadam, tadam! Oto on. Naprawdę kosztował tylko dyszkę. Jakbym wzięła kolejny jakiś zestaw, to bym zapłaciła za 8 zł za sztukę. Jest Vaiana Skarb Oceanu. Kocham tę bajkę za to, że tam są przepiękne piosenki. No ale teraz jestem mega ciekawa, jak będą wyglądać te figurki, bo nie dość, że jest Vaiana, to jest również ta świnka. Nie pamiętam, jak ona miała na imię. Hej, hej? Hej, hej, to była świnka czy kurczak? Nie pamiętam. I tutaj mamy chyba jeszcze jakiegoś słodkiego delfinka. No i nie ukrywajmy, takie zestawy malutkie właśnie są po to, aby zbierać jakieś fajne figurki. Wow, ej, tego jest tutaj naprawdę dosyć sporo. No i oczywiście mamy też instrukcję, jak to wszystko poskładać. Czy to będzie pierwsze Lego na moim kanale? Chyba tak, chociaż nie jestem pewna. Ej, tu jest więcej zestawów z Disneya. Szybko mi poszło, dosłownie kilka elementów. No i tutaj pierwszego naszego bohatera możemy postawić, a jest to nasza przepiękna świnka. I ona tutaj ląduje pod naszą palmą. Mam już kolejną rzecz zbudowaną, tak się prezentuje. I kolejny bohater jest to taki delfinek i jego sobie kładziemy tutaj, że wiecie, niby ten delfin, o, wyskakuje z takiej jakby fali tam z tyłu. Co dalej musimy zainstalować? Zjeżdżalnię. Nie uwierzycie, ale tutaj jest prawdziwa taka wodna zjeżdżalnia, albo to jest jakiś wodospad. O, chyba bardziej nawet to tak pasuje. A z tyłu musimy zainstalować jeszcze drabinkę. Domyślam się, że tutaj można wejść i po prostu potem zjechać. No i teraz najważniejsza rzecz, czyli bohaterka Vaiana. To złożenie będzie mega łatwe. Po prostu bierzemy sobie jej nogi Tu kładziemy brzuszek. Ta figurka jest bardziej podobna do figurki z Friendsów niż takich tradycyjnych z Lego, ale wygląda bosko. Tutaj ma jeszcze jakiegoś kwiatka, możemy go spróbować dać do ręki, bo on jeszcze nam tutaj został. No i jest jeszcze deska do pływania, na której możemy postawić naszą Vaianę. Spójrzcie tylko, mega mi się to podoba i to kosztowało tylko i wyłącznie 10 zł. No i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli Vaiana, jedna z moich ulubionych również księżniczek, chociaż ciężko ją nazwać księżniczką, po prostu bohaterka Disneya. Były zakupy, były jakieś dodatki w postaci kolczyków, było testowanie słodyczy, było testowanie kosmetyków, to na sam koniec, aby zakończyć ten challenge tak jak się powinno, jak zawsze na moim kanale, wskakujemy sobie do świata Toca Life World. Jakie dwie księżniczki dzisiaj Disneya wystąpiły w moim odcinku? Była to Vaiana, no i oczywiście Arielka. I właśnie je dwie stworzymy sobie w tym świecie.
Od razu przechodzimy sobie do kreatora postaci i od razu tworzę sobie pierwszą księżniczkę. Zaczniemy sobie tutaj od twarzy, brwi zrobimy nieco ciemniejsze i może nieco jej kształt zmienimy, ale najpierw jeszcze włosy. Włosy muszą być czarne, czyli jak się domyślacie, oczywiście robimy Vaianę. Te włosy są idealne, idealnie do niej pasują, bo ona ma lekko kręcone włosy. Co prawda powinna je mieć dłuższe, więc zobaczmy, czy takie tutaj mamy. Ale jeśli nie, no to myślę, że ta fryzurka właśnie będzie idealna. Co do oczu, które oczy tutaj do niej będą pasować? Te są piękne, takie troszeczkę przymknięte, bardzo ładnie wyglądają. Te również są ładne, więc chyba damy te zamknięte. One mi się podobają. Gdzie one tutaj były? Weźmy, o, te oczy. Okej, mamy to. Jedną rzecz zapomniałam. Karnacja powinna być nieco ciemniejsza, więc chyba tę wybiorę. No i teraz strój. Tutaj za dużo do roboty nie mamy, ponieważ strój taki w stylu właśnie Vaiany jest dostępny i to jest właśnie ten. Co do ozdoby jakiejś na głowę, bo okularów nie wybieramy, opaski również nie, chociaż to idealnie do niej pasuje, ale to powinien być naszyjnik. Jednak niestety naszyjnika z tego nie zrobimy. Może jakieś kwiatki? Co tutaj do niej pasuje? Chyba te takie małe kwiatuszki, chociaż najlepiej to ten czerwony. No dobra, Vaiana jest zrobiona, wygląda przepięknie. Powinna jeszcze mieć swoją świnkę. A teraz robimy oczywiście Arielkę, no bo ona nam została. Poprawiamy tutaj jeszcze uśmiech, może zrobimy taki nieco większy. Znajdźmy tutaj jakiś ładny, taki bokiem, a niech będzie. Oczy zrobimy tutaj za to takie duże, otwarte. Włosy przecież muszą być takie czerwone, bym powiedziała nawet, że marchewkowe. No i włosy muszą być mega długie. Myślę, że to będzie ok. No i teraz strój. Nie będziemy tutaj wybierać sukienki, chociaż ta sukienka idealnie pasuje do Arielki. Kiedy już wyszła na brzeg i kiedy już się tak pięknie ubrała, my jednak potrzebujemy ogon. Ten pasuje?
Nie za bardzo. Mi się chyba bardziej ten podoba ogon. Ten taki zielony. Chyba tak. No i jeśli chodzi o ozdobę, no to tutaj musimy to dać, chociaż Arielka tego nie nosiła, ale ten akcent z muszelką tutaj idealnie do niej pasuje. No i mamy to. Jest Vaiana, jest Arielka, no i mogę kończyć odcinek. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Piszcie, która z tych księżniczek podoba Wam się bardziej, która z tych postaci wygląda lepiej. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!